A powiedz mi, wiesz co?
No co?
O, a dawaj pogramy w takie pytanka.
<laughs> Może po polsku zaczniesz mówić.
<laughs> Pogramy w co? Pogramy w pytanka.
W jakie pytanka? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyszedł zajczyk pogulać.
Nasze pierwsze pracy w ogóle w życiu, od samego dzieciństwa.
No dobrze, to ty zaczynasz.
Nie wiem, czy chcesz. Nie wiem, czy do ciebie kolej wtedy dojdzie.
Dobra, to ja zacznę.
Dobra.
Moja pierwsza praca była, kiedy miałam tak naprawdę chyba z 13-14 lat i roznosiłam ulotki i gazety w skrzynce wrzucałam.
Ale tak pamiętasz, że na coś zbierałaś, czy po prostu tak?
Nie pamiętam, może na jakiegoś loda ich wydałam czy coś. Pamiętam, że to była bardzo trudna praca dla mnie, bo wiesz, te gazety były bardzo ciężkie i my nosiłyśmy ich w plecaku.
No to... Tak, one ciężkie. Taka mała, mała dziewczynka z takim ciężkim plecakiem i ty taka...
Tak, no właśnie tak było, że to było naprawdę i strasznie mi plecy od tego bolały.
A, to dlatego ja mam skoliozę. A, czekaj, to ty nosiłaś plecak.
I od tego momentu już, szczerze, ja już uważam, że kobiety nie powinny w ogóle nosić ciężarów, bo tak...
Ja w ogóle pracować. Takie, od tej pory ja się zraziłam pracy i uważam, że kobiety nie powinny pracować. Kurde, ja to w sumie <clears throat> od samego dzieciństwa, już jak byłem mały, bo nie wiem, ile to miałem lat, może 5, to na tym polegało dzieciństwo, w sensie, no wiadomo, że tam się bawisz, tam piłka nożna i tak dalej, ale zawsze jednocześnie wszędzie chodzisz i zbierasz metal.
Mhm.
I nawet zbierasz się z jakby tam ziomeczkami z tym, że idziemy na, nie wiem, metal zbierać, po prostu chodzisz, szukasz, jakby taka przygoda, w ogóle był w dzieciństwie.
No dobra, a z tym metalem co później?
Zdajesz na złom, zbierasz, powiedzmy 80 kg i musisz to jakoś zawieźć.
Odnosiłeś do... Zdałeś? Tak. No tak.
No to staczko zazwyczaj jeździsz, idziesz do domu.
No widzę już 5 lat, Sasza.
Czasem mi na przykład na początku dziadek pomógł.
I na co pierwszą
Tak, które zbierałem, to na rower, na którego też mi ojciec dołożył.
swoje pieniądze?
I ja właśnie od dzieciństwa walczę dosłownie o swoje i jakby tak dosłownie z takim podejściem. No to takie.
No, dziu, dziu, dziu.